Witam Państwa serdecznie w Kutnowskim Studium Samorządowym. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Pani Magdalena Konczarek, dyrektor Miejskiej i Powiatowej Biblioteki Publicznej w Kutnie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Witamy serdecznie. Za oknem aura już trochę jesienna, zbliża się październik, a jak październik, to Festiwal Szaloma Asza w Kutnie. I o tym dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać.
No świetnie, to rozmawiajmy, bo jest o czym.
Pani dyrektor, jak to się w ogóle zaczęło, że w październiku na jesień Kutno rozkwita festiwalem?
Żeby być precyzyjnym, to muszę powiedzieć, że co 2 lata, bo edycja festiwalowa, festiwal dzieje się co 2 lata, odbywa się co 2 lata. A zaczęło się, oczywiście dla mnie to historia, ale skrzętnie ją pielęgnuję i dopytuję, jak to było na początku. Były wczesne lata 90. Zaczęło się od konkursu literackiego imienia Szaloma Asza, który później przekształcił się, już ma pełną nazwę Ogólnopolski Konkurs Literacki imienia Szaloma Asza. W tym roku <clears throat> jest 14. edycja, więc bardzo łatwo sobie obliczyć, ile to lat temu było. A później po paru latach, <clears throat> przepraszam, jesień właśnie już i chrypka. Po paru latach dołączył do tego jako dopełnienie konkursu Festiwal Szaloma Asza. Festiwal, który oczywiście podmiotem tego festiwalu jest Szalom Asz, pisarz żydowskiego pochodzenia, urodzony w Kutnie, pisarz światowej sławy. Ja zawsze to podkreślam, że bardziej znany na świecie niż u nas w Polsce, ale Biblioteka Kutnowska robi wszystko, żeby to zmienić. I ten festiwal, oprócz zajmowania się czy prezentowania dorobku twórczości pisarza Szaloma Asza, również zajmuje się szeroko rozumianą kulturą żydowską. Pamiętając, bo <clears throat> taka jest misja tego festiwalu, że no, mamy wiele wspólnego, że łączy nas wspólna historia, taka historia polsko-żydowska i o tym warto pamiętać.
W tym roku już 11. edycja festiwalu.
Tak, 11. edycja.
W tym roku też wyjątkowa inauguracja. Chciałabym, żeby Pani trochę o niej powiedziała. A po niej wystawy, konkursy, gry, zabawy, warsztaty, spotkania teatralne, całe mnóstwo atrakcji.
Tak.
Czyli co w tym roku zaplanował organizator festiwalu?
Organizator, czyli Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna w Kutnie, już od kilku edycji staramy się, aby pierwszy dzień festiwalu odbył się gdzieś na zewnątrz. Chodzi o promocję właśnie festiwalu Szaloma Asza. I tak tylko przypomnę, że byliśmy już w Centrum Dialogu Marka Edelmana w Łodzi, byliśmy w Płocku w Muzeum Żydów Mazowieckich, a w tym roku będziemy w Żydowskim Instytucie Historycznym w Warszawie i tam 1 października rozpoczynamy spotkaniem z Davidem Mazowerem. Pewnie wielu mieszkańców Kutna zna już Davida Mazowera, jest to prawnuk pisarza, człowiek, który bardzo nas wspiera, kultywuje pamięć też o swoim pradziadku, a zawodowo jest jak najbardziej związany z literaturą żydowską, mianowicie wcześniej był dziennikarzem BBC w Londynie, teraz jest w Stanach, jest dyrektorem redakcyjnym w Centrum Jidyszowym w Stanach. Także no, naprawdę jest to ważna osoba i popularyzuje i Kutno, i nasz festiwal, a zarazem w ŻIH-u druga część tego spotkania festiwalowego to będzie promocja naszej publikacji, publikacji biblioteki.
Możemy ją pokazać, bo dzisiaj pani dyrektor ma za sobą.
Tak, właśnie chcę pokazać, ponieważ jest to zupełnie premierowe pokazanie, tak, taki debiut tutaj. Jest to taka skromna książka, bardzo nam się podoba, bo jest taka skromna, ale zawartość jest nieprawdopodobna.
Bogata.
Tak, Szalom Asz na łamach prasy. Jest to publikacja pod redakcją naukową Moniki Szabłowskiej-Zaręby. Jest to doktor Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego i doktor Agnieszka Żółkiewska jest następną redaktorką, autorką tej publikacji. Pani doktor pracuje właśnie w Żydowskim Instytucie Historycznym. I tak jak już wcześniej rozmawiałyśmy, Szalom Asz jest znany jako dramaturg, jako prozaik, natomiast w ogóle nie znamy Asza jako publicysty. I to jest właśnie możliwość poznania tych tekstów publicystycznych jego, a wypowiada się na przeróżne tematy, te dotyczące Polski, kieruje swoje słowa do marszałka Piłsudskiego, mówi dużo, pisze dużo o relacjach polsko-żydowskich. Tutaj są też wywiady z Szalomem Aszem i tu, uwaga, ciekawostka, jest kilka tekstów specjalnie przetłumaczonych z jidysz na polski po raz pierwszy na potrzeby tej książki, gdzie mowa o Kutnie.
Także są duże fragmenty też o Kutnie i takie bardzo, bardzo przyjazne i bardzo miłe.
Rozumiem, że książka będzie dostępna w bibliotece.
Tak, będzie dostępna w bibliotece oczywiście i już od 2 października, bo 2 października organizujemy promocję tej książki, spotkanie wokół tej książki właśnie w bibliotece.
Bo w ramach festiwalu odbywa się, tak jak wspomniałam, bardzo dużo atrakcji.
Tak.
Wymieńmy takie najważniejsze, bo nie sposób wszystkich.
Dobrze, to tak szybciutko, oczywiście. Powiem tak, że od lat staramy się, żeby oferta była bardzo bogata, żeby każdy znalazł coś dla siebie. I mamy cały program dla dzieci i młodzieży. Od warsztatów, przepięknych warsztatów dla dzieci o przedwojennych grach i zabawach, poprzez grę mobilną na smartfony, Szalom Asz z miasta Róż. Przepiękna, fantastyczna gra. Już młodzież zgłasza się. Oczywiście ta gra zostanie z nami po festiwalu i każdy, kto będzie chciał zagrać w grę, wystarczy jak pobierze od nas odpowiedni kod QR i będzie mógł grać w tą grę. Naprawdę zapraszam, to jest coś ciekawego, zupełnie innowacyjnego. Jest tryptyk kutnowski, czyli występy uczniów szkół kutnowskich, którzy sami się często zgłaszają, już mają gotowe programy, oczywiście oparte na wątkach żydowskich, polsko-żydowskich i to jest taki występ młodych ludzi dla młodych ludzi, więc też bardzo ciekawa rzecz. No, pewnie wszystkiego tutaj nie opowiem, ale jest oczywiście też wieczór żydowski w hotelu Rondo, to już z potańcówką oczywiście i to jest taki projekt, taki pomysł, muzyczna podróż Asza, ponieważ Asz bardzo dużo podróżował.
Z potańcówką.
On jako 17-letni chłopak wyjechał z Kutna z przysłowiowym tobołkiem na plecach i jego kariera jest oszałamiająca, ponieważ on najpierw wyjechał do większych miast w Polsce, później wyjeżdżał, właściwie był, no, łatwiej by było mi wymienić, w których krajach nie był. W związku z tym ta muzyczna podróż Asza to będzie taka podróż śladami Asza, a więc będą tam muzyka klezmerska oczywiście, nawiązująca do jego życia w Kutnie, później będą przedwojenne przeboje polskie znane, tanga i tak dalej. Później klasyczna piosenka francuska, swing amerykański, czyli to wszystko, co mniej więcej w ramach życia Asza grało, śpiewało się, to zabrzmi. I oczywiście degustacja potraw żydowskich. No oczywiście też gala festiwalowa 5 października, bilety się już sprzedają w Kutnowskim Domu Kultury. Tym razem będzie przepiękny spektakl Najpiękniejsze piosenki, pieśni żydowskie w wykonaniu aktorów Teatru Jaracza, Umrzeć z tęsknoty. Przepiękne widowisko. Byłam na tym, obejrzałam i widziałam reakcję publiczności, dlatego moim wielkim marzeniem i spełnionym marzeniem było sprowadzić ten spektakl dla mieszkańców Kutna. No ale oczywiście dużo bym jeszcze mogła mówić, bo jest wernisaż wystawy plastycznej.
To powiedzmy, gdzie znajdziemy te wszystkie informacje, gdzie szukać informacji?
Na stronie, oczywiście, na Facebooku biblioteki. W Kutnie już mnóstwo jest takich naszych informatorów oczywiście, gdzie jest pełen program. Można wejść do biblioteki i pobrać sobie ten program w takiej wersji już konkretnej, papierowej, prawda? Są plakaty porozwieszane. Naprawdę wszyscy, którzy chcą dotrzeć do informacji o festiwalu Asza, mogą to zrobić na pewno. Jestem o tym przekonana. Ale no, chociaż słowo chciałabym powiedzieć o konkursie.
To właśnie to jest moje ostatnie pytanie już, ponieważ główną osią wydarzenia jest ogólnopolski konkurs literacki imienia Szaloma Asza.
Tak.
Spośród kogo w tym roku jury wybierało? Czy już wybrani są ci laureaci? I jak w tym roku w ogóle przebiegał wybór? Czy był trudny? Czy nadal istnieje tak duże zainteresowanie tym konkursem?
Muszę Pani powiedzieć, że jesteśmy wszyscy zaskoczeni pozytywnie, ponieważ w tym roku doszła do nas rekordowa liczba prac, ponad 200. Oszałamiająca liczba. Jury bardzo szacowne, znamienite, bo znana Olga Drenda, doktor Monika Szabłowska-Zaręba, autorka tej publikacji między innymi, o której mówiłam, i Piotr Paziński, redaktor naczelny czasopisma Midrasz, czyli no bardzo znane osoby i znamienite, szacowne, no mieli poważny orzech do zgryzienia. Były dyskusje niekończące się, emocje ogromne. I wiem, że pierwsza już oczywiście są prace nagrodzone, odkodowane, bo to wszystko jest zakodowane. My nigdy nie wiemy kto, co, jak. Jury dostaje pakiet prac w wersji elektronicznej, w wersji papierowej i później dostajemy wynik, werdykt, prawda? Wiem, że pierwsze miejsce na pewno było jednogłośnie wybrane. Jest to praca z Warszawy, praca nosi tytuł Wózek. I następnie jest drugie miejsce, trzecie miejsce i 4 wyróżnienia. I obrady jury były burzliwe, to wiem, bo opowiadali mi o różnych tam sporach swoich, ale takich twórczych sporach i dobrze, że tak jest. Ale ta liczba piszących wskazuje na to, że naprawdę warto ten konkurs kontynuować, że jest taka potrzeba. Oczywiście te prace nagrodzone, jak zawsze, będą wydane w formie antologii. W piątek o godzinie 16 odbędzie się w bibliotece konferencja prasowa. Zapraszamy telewizję, gdzie będziemy mogli się spotkać z laureatami, z jury. Pewnie publiczność przyjdzie, media i będzie można tam więcej o tym porozmawiać. Wiem jeszcze też, znaczy mogę tak zdradzić, że tak, nie ma nikogo z Kutna, bo czasami tak jest, że wśród laureatów jest mieszkaniec Kutna.
Mhm.
Tutaj tak się nie zdarzyło.
Ale wśród zgłoszonych były prace z Kutna.
Tak, tak, ale tutaj nie, tak się nie zdarzyło. I jeszcze, że no, prace są ciekawe, te nagrodzone i przede wszystkim opowiadają o rzeczywistości przed II wojną światową, to znaczy tak bardzo ogólnie mówiąc i generalnie, prawda? Także coś takiego. Raczej te prace nie dotyczą Holokaustu, II wojny światowej. Może i dobrze, może i dobrze.
Także my z niecierpliwością czekamy na ten rozkwit kultury żydowskiej w Kutnie już w październiku.
Tak.
Poproszę jeszcze o zaproszenie widzów do udziału w całym festiwalu.
Proszę Państwa, najserdeczniej jak potrafię zapraszam Państwa na 11. Festiwal Szaloma Asza. Będzie się dużo działo, rzeczy wartościowych, wydarzeń wspaniałych. Każdy dla siebie znajdzie coś interesującego. Zapraszam od 1 do 5 października do biblioteki oraz do instytucji, które nas wspierają. Dziękuję bardzo.
Dzisiaj naszym gościem była pani Magdalena Konczarek, dyrektor Miejskiej i Powiatowej Biblioteki Publicznej w Kutnie. Bardzo dziękujemy za wizytę w studiu.
Dziękuję Pani bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę.
Do widzenia.